Postanowiliśmy zorganizować trzynastego marca dzień otwarty, dzień otwarty naszej szkoły, Gimnazjum numer trzy. Dlaczego trzynastego marca, dlaczego, dlaczego w piątek i dlaczego pod hasłem Hiszpania Ole? Chcieliśmy połączyć wizytę naszych gości z Hiszpanii i Rumunii, którzy pracują z nami w ramach projektu Comenius, żeby pokazać i Hiszpanów, i tańce hiszpańskie, kuchnię hiszpańską, ale jednocześnie też zachęcić. Dlaczego tak to jest nam bliskie? Dlatego, że w naszej szkole uczniowie mogą uczyć się języka hiszpańskiego jako dodatkowego. Stąd właśnie też chcemy jak gdyby zainteresować uczniów językiem hiszpańskim.
Saludamos a la gente tan amable que nos ha acogido de Tarnobrzeg.
Saludos a todos los estudiantes de Tarnobrzeg.
Hola a todos los estudiantes.
Tarnobrzeg.
Han sido muy amables con nosotros.
Tarnobrze.
They, they have been, they have been very kind with, with us.
En español ha dicho.
Ah, okay.
Han sido muy cálidos, han sido muy cálidos con nosotros, nos están tratando fenomenal.
Muchas gracias a todos. Muy amables. Estáis invitados a España.
Programy są przeróżne i literackie, i historyczne, i geograficzne, i mówiące o tym, jak dbać o siebie. Po prostu przegląd tego wszystkiego, co my robimy na co dzień, cały czas ucząc nie tylko teorii, ale też i pokazując praktykę, pokazując, jak możemy sobie w życiu radzić, jeżeli zdobywamy konkretne wiadomości.
Akcja toczy się w szesnastowiecznej Sewilli. Powódka, Maria Gonzalez, oskarża swojego męża, Jacoba, że ten uprawia czarną magię, gotując wywar z kurzych nóżek. Proszę wstać, sąd idzie.
Proszę wprowadzić oskarżonego na salę rozpraw. Proszę o zabranie głosu powódkę Marię.
Już nie raz kładłam się spać, ażem poczuła od mojego męża Jacoba okropny smród. Walnęłam go w tę głupią łepetynę, bo myślałam, że znów nażarł się zepsutych ryb.
pięćset srebrnych realów kary grzywny za walenia chłopa po mordzie.
Madre de la Divina! Słusznie, żem to zrobiła. W nocy zdarła z niego pierzynę, a chłopa nie było. Weszłam do piwnicy, a tam mój mąż nacierał się wywarem z kurzych nóżek.
Proszę się przedstawić i powiedzieć, co pani wie w tej sprawie.
Nazywam się Mopina Szczota i jestem konserwatorem <laughs> powierzchni, powierzchni płaskich u rodziny Jacoba. Faktycznie gotował wywar, bo żem sprzątała i widziała.
Wzywam kolejnego świadka Menella. Powiedz, co widziałeś.
Jak co dzień, stałem sobie za winklem, piłem sobie potionka, a tu nagle do potionka wpada mi kurza łapka.
I co pan zrobił?
A co ja mogłem zrobić? Dalej piłem.
I wzywam kolejnego świadka, e, którym jest narrator Zenek.
Wczoraj mój byk wlazł w krzaki i zaczął żuć kurzą łapkę. Wydarłem mu to z pyska i zobaczyłem.
I co zobaczyłeś?
Co ja wtedy zobaczyłem? Wiesz co? Nic wtedy nie zobaczyłem.
Wzywam na świadka szóstoklasistę.
Jestem uczniem szkoły podstawowej numer dziesięć i widziałem, jak o ten pan y, gotował wywar z kurzych łapek.
Gdzie on go gotował?
W piwnicy.
A w piwnicy jak to zobaczyłeś?
Przez okno.
E, okno w piwnicy?
Monitoring był.
Monitoring w szesnastym wieku? Mam pytanie do ciebie. Czy masz coś na swoje usprawiedliwienie?
Wysoki sądzie, gotowałem wywar, bo myślałem, że mi wszystkie włochy z klaty wylezą. Chciałem się przypodobać żonce, a ten babsztyl mnie do sądu pozywa. Żonko, to wszystko dla ciebie.
Ogłaszam wyrok. Jacob Gonzalez w innych okolicznościach dostałby karę śmierci. Zważywszy jednak na jego dobre chęci, otrzymuje karę wyrwania włosów na klacie i rocznego łaskotania kurzym piórem.
Wysoki sądzie, błagam, tylko nie pióro, tylko nie włosy, błagam!
Niestety sąd jest nieugięty i zostaje przy swoim wyroku.
Możesz tu zagłosić za wyrwie głosy.
Wykonujemy i przygotowujemy masę uroczystości patriotycznych. Jesteśmy znani z tego, że gimnazjum podkreśla i ocala cały czas od, od zapomnienia i przypominamy o, o rocznicach ważnych dla naszego, dla naszego miasta, ale i kraju, bo to jest pierwszego września, to jest trzynastego września. W tym roku pokusiliśmy się o przygotowanie uroczystości mm, powstania, rocznicy upadku Powstania Warszawskiego, zresztą bardzo przepięknej, która się odbiła echem i wszędzie, gdzie, gdzie możemy, wcześniej robiliśmy i powstanie styczniowe, także cały czas podkreślamy tą lokalną, ale i państwową pamięć wydarzeń historycznych, czyli jak gdyby kształtujemy postawy młodych ludzi. No zobowiązuje nas do tego patron, porucznik już awansowany na kapitana, no ale też obelisk, który mamy, czyli, czyli Hieronim Dekutowski, gdzie nasz uczeń na przykład w ramach kółka filmowego nakręcił film o Dekutowskim. Także współpracujemy i z rodziną, uczestniczymy też w spotkaniach w Tarnobrzeskim Domu Kultury, także wyróżniamy się w społeczności lokalnej, uważam, że bardzo dobrze.
Peregrina y me cogiste de la mano, me preguntaste el nombre, me subiste a caballo.
Oni są ubrani w ich takie, powiedzmy, narodowe, takie typowe stroje. One nie są jednakowe, ponieważ one są z różnych regionów tego kraju, ok? Ok, więc let's go.
Trandafir de la Moldova te-aș iubi, dar nu știu vorba. Trandafir de la Moldova te-aș iubi, dar nu știu vorba. Lunca-i lungă, iarba-i verde, ce-am iubit nu se mai vede. Ce-a fost verde s-a uscat, măi, ce-am iubit s-a scuturat.
Vă transmitem un salut călduros, vă mulțumim frumos pentru ospitalitate uh, și vă dorim succes în toate activitățile. Thank you.
Wszystkie sukcesy, które osiąga szkoła, to wielka współpraca, współpraca, ale też ciężka, ciężka, wytrwała praca wszystkich nauczycieli, uczniów, współpraca z rodzicami, no i wszyscy pracownicy w szkole, czyli idziemy wszyscy jak gdyby razem i bardzo ciężko pracujemy na to, na to dobre imię. Także tutaj chwała wszystkim, którzy przysparzają no, wszystkich sukcesów naszej szkoły. Także tutaj trzeba wszystkim podziękować, bo, bo wiadomo, że wszystkie sukcesy osiąga się, jeżeli szkoła świetnie pracuje, jeżeli wszyscy ze sobą współpracują i jak ja to mówię, zawsze gramy do jednej bramki.
Dlaczego warto wybrać wasze gimnazjum?
Dlaczego warto? Bo wyróżniamy się pod każdym względem. Yy, tak, mamy do wyboru trzy języki. Uczniowie mogą się uczyć jako dodatkowych języków języka niemieckiego, języka francuskiego i języka hiszpańskiego. Ponieważ mamy od dziesięciu lat najwyższe wyniki, jeżeli chodzi o egzaminy publiczne wśród, wśród szkół publicznych w Tarnobrzegu, czyli cały czas, cały czas wiedziemy prym, dlatego że mamy finalistów, mamy laureatów. W tym roku po raz pierwszy mamy w historii Tarnobrzega laureata z konkursu wiedzy o społeczeństwie, bo do tej pory nikt jakoś tym konkursem się nie interesował. Ja osobiście się zainteresowałam, przygotowywałam ucznia i jest laureatem jako jedyny, jedyny z Tarnobrzega i pierwszy w historii Tarnobrzega gimnazjalista, który jest laureatem z wiedzy o społeczeństwie. Mamy finalistów z chemii, z języka polskiego. W tamtym roku mieliśmy laureatów z geografii, z chemii. Czekamy jeszcze na wyniki z historii i również biorą udział uczniowie w losach, losach i dziejach oręża polskiego. Co jeszcze nas wyróżnia? Myślę, że to wszystko, co robimy dla lokalnej społeczności. Współpracujemy z wszystkimi, bo współpracujemy i z Biblioteką Miejską, i z Pedagogiczną. Współpracujemy również z Państwową Wyższą Szkołą Zawodową.